Dwa, raz, dwa.
Ej, te ręce bolą.
Bo ty nie masz ręką, na rękach się opierać, tylko na strzemionach. Tak jak po prostu nogi masz położone na ziemi.
A jak już kikam wtedy?
Ale jemu się nic nie dzieje.
No to chuj.
Raz, dwa, raz, wyżej.
Wojtek już jest załamany chyba.
Dwa, raz.
Ej, wiecie co ja wolę?
No wyżej podnieś ten tyłek!
To ja bym wolała takie coś, co jest jedno tutaj.
To jest siodło westernowe. To jest zupełnie inna jazda.
A, czyli takie, że to jedziesz szybko i musisz się na nim utrzymać?
Nic się samo trzyma. Nie musisz nic robić. Widzieliście to?
Co?
Dotknęłam go.
Ja się tak nie poczułam.
<laughs>
A co jak on mi machnie ogonem?
No cię machnie, no.
A to boli?
Cholernie. Od razu siniaki trochę. To przecięcie tak jak ja.
Co on robi? Ej, czemu akurat zawsze w tym miejscu?
Co się chodzi?
Dobra.
Raz. Dwa. Raz. Dwa.
I tego.
Raz. Dwa. Raz.
Nie pokazuj tego mojej mamie.
Dwa. Raz.
Ani nie wstawaj na fejsa.
Dwa. Raz.
Dobry pomysł!
Dwa. Raz.
Nie wyjedziesz to już będzie na Facebooku.
Dwa. Raz. Dwa.
Już będą lajki.
Nie już przestanie, bo to będzie musiał automatycznie, to tak jak chodzenie, nauka chodzenia.
Szkoda, że nie można zrobić lubię to razy 100. Bo ja bym zrobił.
Tu się chodzi tak.
No 100 założyć.
Nie! Przestań, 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 proszę cię.
To jest jeszcze wstęp.
Nie, nie.
Raz, dwa, raz, dwa.
Nie, proszę cię, nie.
I to takie straszne?
Tak! Zatrzym go. Czemu to tak szybko?
Chciałem ci pokazać tylko, czym jest kus.
Ej, to po co mi to pokazałeś, skoro sama bym skakała?
Sama skakać ty możesz później.
Do Anglii wróć.
Ale
Będziesz 18.
No, a ty masz na tyle mieć rozluźnioną miednicę, możesz na przykład sobie go ruchać.
Ej, zbaczę z toru.
No to Wojtek krzywo chodzi jeszcze po weekendzie.
Dobra, zmienimy mu kierunek.
Czemu?
Żeby się odkręcił. Teraz dzwoni jak jechanie. No, SMS.
Ty kurwo, ty.
Przestań, nie tak szybko.
Ty kurwo.
On zapierdala.
Nie, on tylko 350.
Komar.
Ej, tak kiedyś się nauczę, to pójdę w las?
No.
A mogę ja dzisiaj?
No, już teraz.
Dobra.
Tej czekaj.
Nie, ale Kwiat ogólnie mówił, że też...
A załóż lejtę.
Przestań.
Kwiat ogólnie mówił, że też chce się przejechać na koniu.
Dlaczego?
Że nie puszczę go samego.
Ale ogólnie tu.
No to może z tyłu usiąść za nim.
O, możesz ze mną siedzieć. Możesz mi pokazać, jak kłusować.
Jak skakać.
Będą, wiesz, lepsze tempo.
A ty
Dobra, ja mogę z tyłu siedzieć, jak wolisz.
wziąłeś to sadło?
Dobrze będziecie musieli się zgrać, nie?
Tak.
A, chyba.
I komar mi gryzie.
Inaczej byś nie weszła.
Siądziesz na konia?
Jak lejty założę, no. Jak to pierdolę. Powiem, że już jeździłem.
No to weź mu ten sznurek wyrwij, tym sznurkiem zakierował. <laughs> Odetnij to.
To jest ale stwierdziła, bo ona
Nie, bo z dwóch stron musi być, bo jak skręcę w lewo.
No przeciągniesz to pod ryjem.
przyjeżdża raz na roku, dwa razy na
Wojtek, a co ty robisz, żeby on kusował?
Pędzam.
A jak?
Ej, to jak ja chcę kiedy... Nie, spadaj, przestań. Nie, nie mów mu.
I ona po prostu rzadko przyjeżdża, no i
Bidbu.
Jedziesz, konia to
<laughs> Nie.
tak.
Kłaczek?
Ej, no przestań,
Dwa.
<clears throat>
Większe kroki robi w tempie.
przestańcie.
Kwiat, to nie jest pies.
A.
On jakoś tak robi.
Królik!
Zrób pry. <laughs> O Jezu. Jazda na koniu, lekcja pierwsza.
Jak on ma na imię? Ona? On nie.
Tam.
Tantal. Czemu Tantal? O, to się nazywa po pierwszej literce matki, nie? A, widzisz jak? Fajno.
To jest bałach.
Może powiedz do konia, że ma się uśmiechnąć trochę.
To jest bałach w razie czego.
Ja zawsze chciałam mieć konia Algidę.
Algidę?
No.
Koleżanka ma.
Tak ma na imię, czy konia ma?
Czy tak robi?
Nie, koleżanka ma na imię Marysia.
<laughs> Jak Algida?
Ile kosztują konie?
Nie, to jak tego handlarza weźmiesz sobie to
Dałbyś dziecku na imię Algida.
cena między
To po babie.
Już dziwne.
Ej! Zbierajcie na moją 18 chcę konia.
No, na pewno.
Bo i tak ja będziesz miał tam jakiegoś na stanie takiego, wiesz już, nie?
Na kabanosy.
Ale to 18-latka jest.
Ale nie, bo ja chcę taką, co będę mogła nazwać Algida.
Za rok.
A nie będę nie.
To w papierach co innego będzie w rzeczywistości.
Zakopiemy, kopiemy, nie?
Będzie miała konia lodziarę, nie?
No to wykonał, dobrze.
Czemu? A.
Algida.
Albo Frugo. Albo Floyd.